Żywickiemu, uwzględniając te koszty, które, które zostały już poniesione i uwzględniając, a nie uwzględniając tych rzeczy, które robię z, z dobrego serca i na które mnie stać.
Czyli formalnie przelał pan te pieniądze, czy przekazał pan te sto dwadzieścia tysięcy panu Jerzemu?
Przekazanie całej kwoty sto dwadzieścia tysięcy złotych wówczas panu Jerzemu Żywickiemu byłoby zagrożeniem dla jego życia i zdrowia. To jest rzecz prawna, wówczas prawnie właściwa, wówczas przekonywali mnie o tym prawnicy i potwierdziłem to wczoraj, że po zawarciu tego typu umowy już ich regulacja i kwoty wypłacane pozostają pomiędzy partnerami takiej umowy. To, to jest rzecz znana na, na rynku i zgodna z prawem, więc to są lata, w których ta kwota na początku mocniej, później mniej jest spłacona w całości.
Czyli przekazywał pan mu te pieniądze, te sto dwadzieścia tysięcy w ratach, tak?
Tak, tylko to się zaczęło jeszcze przed spisaniem tej przedwstępnej umowy. No tak, inwestowałem w to środki finansowe na prośbę pana Jerzego, dając mu środki finansowe choćby na wykup mieszkania. Od, od tego zaczęliśmy.
Czyli odliczył pan sobie swoje wydatki z tych stu dwudziestu tysięcy?
No oczywiście nie wszystkie, nie te swoje społeczne czy te charytatywne, które się należały, ale do takiego porozumienia doszliśmy. Potrzebuję twojej pomocy, jedyne co mam to jest to mieszkanie, a wówczas jeszcze wiele działo się w życiu pana Jerzego i naprawdę potrzebował mojej regularnej pomocy, a ja, jak mówię, zarabiałem skromnie.
No dobrze, czyli mówiąc wprost, yy, jeśli chodzi o spłacenie, pan Jerzy jest spłacony przez pana.
Mówiąc wprost, sprawa jest, panie redaktorze, i pod względem prawnym, i pod względem publicznym e, e, czysta. Mamy do czynienia z grą operacyjną. Czemu powiem, e, czemu jeszcze, jak udowodnię panu redaktorowi, że sprawa jest e, załatwiona? Otóż tą sprawą zajmowała się Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, nie tylko tą, wieloma, całym moim życiem, prześwietlaniem mojego całego życia. Zajmowała się Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, gdy zostawałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Dostałem wówczas kolejny dostęp do informacji ściśle tajnych, nie tylko w Polsce, ale też E U Secret, czyli do ważnych informacji tajnych Unii Europejskiej. Takie postępowania toczą się wobec mnie od roku dwa tysiące dziewiątego, to jest w, w, związane z wykonywaniem przeze mnie pracy. dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące czternasty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nikt, ani prawnicy, ani służby specjalne, wykonujące też działania operacyjne w tym względzie, o czym mówił mi sam pan Jerzy, nie dopatrzyły się żadnych nieprawidłowości z tym związanych. Niech to będzie ostateczny dowód na to, szanowni państwo, że ta sprawa jest tylko po to, żeby ratować tonącego Rafała Trzaskowskiego.
Jak wyglądają dzisiaj relacje między panem a panem Jerzym?
Czy na przykład nie powinien pan pojechać do niego, porozmawiać z nim, zapytać go o to, jak się czuje, jak on w tej sytuacji całej się odnajduje?
Bardzo bym chciał tak zrobić, bo ta znajomość trwa wiele lat. Natomiast pan Jerzy Żywicki jest zakładnikiem kampanii wyborczej. Wczoraj jeden z moich kolegów pojechał w tamto miejsce na ulicę Polanki, nie mógł się dostać. No, natomiast moja wizyta tam wiązałaby się, wiązałaby się z zainteresowaniem mediów. No to jest jednak człowiek. To jest człowiek, który został wdrożony przez nieodpowiedzialnych ludzi do wielkiej bitwy politycznej.
Ale chce pan powiedzieć, że on w jakikolwiek sposób jest manipulowany?
Ja nie wiem, czy jest manipulowany, panie redaktorze, nie wiem, czy pan Jerzy Żywicki jest manipulowany, ale chcę powiedzieć, że po tym wszystkim, co się wydarzyło, po tym wszystkim, co się wydarzyło, widzimy, że moi przeciwnicy nie zawahają się wykorzystać zwykłego, biednego, starszego, schorowanego człowieka do, do kampanii wyborczej.
Czy, czy na przykład może pan zadeklarować, w jaki sposób były dostarczane te pieniądze w tych ratach panu Jerzemu? To były przelewy na konta, czy to była gotówka przekazywana? Czy ma pan jakby dowody, pokwitowania na to, że on to otrzymał od pana?
Oczywiście mam, mam dowody, w to jest wdrożone nie tylko przelewy za to mieszkanie, w którym mieszka Jerzy Żywicki, takie przelewy przed chwilą panu redaktorowi pokazywałem. To są konkretne, chyba nikt nie ma wątpliwości, że w ówczesnej sytuacji pan Jerzy Żywicki nie miał środków finansowych na wykup swojego mieszkania. No musiałem ja przekazać te środki finansowe panu Jerzemu Żywickiemu.
A czy może pan, na, panie prezesie, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, czy pan może wszystkie przelewy, które pan dokonał, których pan dokonał, ujawnić, yy, po prostu pokazać je publicznie na mediach społecznościowych?
Panie redaktorze, panie redaktorze, nie, nie, nie idźmy w tym kierunku, żeby pokazać wszystkie przelewy. Tu są przelewy, które e, mają miejsce e, obecnie i które e, przelewałem w ostatnich latach. To są środki finansowe z roku dwa tysiące jedenastego, dwunastego, trzynastego. To są przelewy do tych e, miejsc, w których był Jerzy Żywicki, oczekując mojej pomocy. To jest naprawdę skomplikowany mechanizm, a jeśli panu redaktorowi wydaje się, że w czasie kampanii wyborczej zgodzę się na to, żeby teraz odtwarzać historię przelewów od roku dwa tysiące jedenastego, przy czym zasadniczą częścią tych spłat była także gotówka, co trzeba podkreślić. Jestem w ogóle za, drodzy państwo, polską gotówką i nie dam zabrać polskiej gotówki. Mówię to jako kandydat na urząd prezydenta, no to musiałbym naprawdę poświęcić na to masę czasu.
Znaczy opłacany przez pana czynsz potem został uwzględniony w tych rozliczeniach? W sensie, bo rozumiem, że pan opłacał co miesiąc czynsz za to mieszkanie, za prąd i wodę.
Ja czynsz... Ja już tego, pań, panie redaktorze, ja myślę, że my kwotę z, y, rynkową stu dwudziestu tysięcy złotych, wydaje mi się, że przekroczyliśmy y, już jakiś czas temu. No to prosta arytmetyka o tym mówi. To jest jedenaście, przepraszam, to jest czternaście lat, więc to jest około osiem tysięcy rocznie. Naprawdę, biorąc pod uwagę,
Czyli to mogło tak wyglądać. osiem tysięcy rocznie, tak?
no nie wiem, czternaście lat, teraz na szybko to obliczam, czternaście lat,
No to dziesięć razy osiem to jest osiemdziesiąt plus yy, ile to jest? cztery razy osiem, cztery razy osiem, okej.
no to po, pobawi się pan redaktor w to na spokojnie. czternaście lat, czternaście lat, sto dwadzieścia tysięcy złotych. Ja już ja nie patrzę ani nie liczę tego, jak pan Jerzy Żywicki potrzebowałby poza tą kwotą mojej pomocy, a ktoś zdecydowałby się mnie poinformować jednak, a nie robić z tego y, politycznej walki o tym, że potrzebuje mojej pomocy, no to zawsze mógłby liczyć na moją pomoc, jak i wielu innych ludzi y, w podobnym stanie, a też moich kolegów, jak wspominałem, którzy zawsze mogą liczyć na moją pomoc.
Mhm, okej. A pamięta pan swoje ostatnie spotkanie tête-à-tête z panem Jerzym? Kiedy to było?
Myślę, że w połowie, w połowie zeszłego roku, tak bym to mniej więcej, albo na początku, albo na początku zeszłego roku.
Czyli dwudziestego czwartego, tak?
Musiałbym sprecyzować z moim synem, który napisał, że byliśmy w Wielkanoc u Jerzego Żywickiego, czy była to Wielkanoc roku dwudziestego czwartego, czy może dwudziestego trzeciego, nie wiem, bo przekazał mi to po prostu.
A jak to tych relacji amerykańsko-ukraińskich? Dlaczego Polska, no ta pozycja Polski jest trochę inna niż Ameryki, chociaż bardzo pomogliśmy Ukraińcom.
Bardzo pomogliśmy Ukraińcom i to jest rzecz zasadnicza. Budzenie całej Europy to zasługa polskiego prezydenta, pana Andrzeja Dudy, który rzeczywiście w tym strasznym konflikcie stał się orędownikiem niepodległej Ukrainy pod naporem Federacji Rosyjskiej. Polacy tak bardzo pomogli państwu ukraińskiemu, Ukraińcom, przyjmując ich w swoich domach. No to jest rzecz ogólnie znana. Niestety Ukraina nie wykazała się wdzięcznością za to, co Polacy zrobili, co zawsze budziło moje i obawy, i moje niezadowolenie, niezależnie od tego, czy byłem kandydatem na urząd prezydenta, czy nim nie byłem, to o tym braku wdzięczności prezydenta Zełenskiego mówiłem. No, prezydent Zełenski dopiero zobaczył, że jego taktyka braku szacunku do tych, którzy pomagają przetrwać Ukrainie i pomagają Ukraińcom, rozbiła się dopiero w Białym Domu, że ten rodzaj takiej partnerskiej, nazwę to po imieniu, bezczelności prezydenta Zełenskiego rozbił się o Donalda Trumpa.
Pan mówi o bezczelnym prezydencie Zełenskim. Jeśli pan zostanie prezydentem Polski, będzie pan musiał rozmawiać z tym bezczelnym prezydentem. Czy nie powiedział pan o jedno słowo za dużo?
Absolutnie nie powiedziałem o jedno słowo za dużo. Prezydent Zełenski i przedstawiciele też dyplomacji ukraińskiej, ambasador Ukrainy zachowywali się w sposób nieelegancki wobec państwa polskiego, w sposób bezczelny, mówiąc rzeczy, których nie powinni mówić. Ja usiądę z każdym przywódcą państwa do dyskusji o Polsce, ale mam też prawo nazywać niektóre rzeczy po imieniu. Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, czemu państwo, któremu tak bardzo pomogliśmy, przezbrajając naszą armię, wysyłając nasz sprzęt, przyjmując milion Ukraińców, mówiłem o zasługach prezydenta Andrzeja Dudy, no nie jest gotowe do tego, żeby traktować nas jak partnera, a jeszcze pozwalali sobie na tego typu zachowania i na tego typu słowa, których używał.
Ale to, co pan mówi, to trochę brzmi jak krytyka pana prezydenta Andrzeja Dudy, no bo jednak on i także rząd PiSu odpowiadał za większość ostatnich trzech lat w relacji między Kijowem a, a Warszawą.
To jest dzielenie się swoim zdaniem. Ja nie krytykuję prezydenta Andrzeja Dudy, bo to jest człowiek, który niesie dzisiaj na sobie całą powagę państwa polskiego i który w ciągu dziesięciu lat zrobił tak wiele dobrego dla Polski, także w zakresie polityki społecznej, realizując swoje postulaty sprzed dziesięciu lat, choćby pięćset plus przy współpracy z rządem Zjednoczonej Prawicy, za sprawą rządu Zjednoczonej Prawicy w kontekście ukraińskim, jak na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, no także jednak pomógł zatrzymać dyplomatycznie napór postsowieckiej Federacji Rosyjskiej. Ale ja przypominam, panie redaktorze, drodzy państwo, że akurat w tym względzie miałem inne stanowisko niż Prawo i Sprawiedliwość jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej. Są takie rzeczy, to jest ten mój wymiar obywatelskości jako kandydata. Są takie rzeczy, które mimo tego, iż bardzo doceniam osiem lat rządów Zjednoczonej Prawicy, są takie rzeczy, które oceniałem od samego początku zupełnie inaczej. I relacje polsko-ukraińskie oceniałem inaczej jako prezes I P N-u. Są moje wywiady w, w, te, w telewizji.
Czyli co uważa pan, że wtedy, kiedy przekazaliśmy Ukraińcom czołgi, trzeba było sprawę ekshumacji postawić na ostrzu noża, na zasadzie dajemy wam czołgi, a wy zgadzajcie się na ekshumację?
Oczywiście od samego początku uważałem, że powinien to być element negocjacji. Czołgi na Ukrainie i przezbrojenie armii polskiej było w interesie naszego strategicznego, geopolitycznego interesu, powstrzymywania naporu Federacji Rosyjskiej. To było bardzo potrzebne i to była dobra decyzja, ale nie widziałem nic, co miałoby szkodzić tym relacjom, gdybyśmy podejmowali twardo temat ekshumacji. To mówiłem wielokrotnie, gdy, gdy rządził rząd Zjednoczonej Prawicy publicznie.
Panie prezesie, <clears throat> Czy Polska, nie oglądając się na innych, powinna rozpocząć własny program budowy bomby atomowej?
No myślę, że kierunek bomby atomowej i w ogóle bomba atomowa w Polsce jest tym, co gwarantowałoby nam na dekady, a może nawet na wieki, choć postęp technologiczny się bardzo radykalnie zmienia, ale pomagałoby w, w zabezpieczeniu interesu państwa polskiego. Wiemy przecież, że mamy wschodniego sąsiada, który boi się tylko siły, a niczego innego, sąsiada bardzo agresywnego. No to jest z całą pewnością temat, który dla przyszłych pokoleń należałoby podejmować już teraz, może nie dzisiaj, ale, ale w przyszłości. Jest to proces bardzo skomplikowany, ale proces, który na pewno zagwarantowałby nam bezpieczeństwo na dekady albo na wieki.
I myśli pan, że Amerykanie by na, na to pozwolili?
No, ciężko mówić.
Jest, są traktaty, umowy o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej.
Ciężko, ciężko mówić o reakcji Amerykanów na to. Ja mówię o potrzebie państwa polskiego. No, nie, jeśli chcemy budować bezpieczne państwo, to przede wszystkim musimy mieć trzystutysięczną, co najmniej trzystutysięczną armię polską. Na początek musimy w ogóle zrealizować kontrakty amerykańskie i południowo-koreańskie, które nie są realizowane przez obecny rząd. To jest ze szkodą dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Natomiast jeśli mówi pan redaktor o takiej perspektywie dekad czy kilku, kilku dekad do przodu, no to oczywiście jest to proces, którego nie powinniśmy odpuszczać. Powinniśmy być ambitni także w sferze i w strefie budowania naszego narodowego bezpieczeństwa.
<clears throat> Szymon Hołownia i wielu polityków sugeruje, że będzie pan, przepraszam za wyrażenie, ale no muszę zacytować, marionetką w rękach prezesa Kaczyńskiego.
To ja przez czterdzieści dwa lata nigdy nie byłem niczyją marionetką, nigdy nie wstąpiłem też, jak pan redaktor doskonale wie, do żadnej partii politycznej. Bardzo sobie cenię swoją niezależność. Będę prezydentem, który jest głosem obywateli, obywatelek państwa polskiego. Nic się nie zmieni, skoro przez czterdzieści dwa lata nie zostałem niczyją marionetką, to z całą pewnością nie będę w przyszłości niczyją mar- marionetką, szczególnie z tak wielkim społecznym poparciem, które dawałoby mi prezydenturę. To chyba nikt poważny nie może brać ty- tych słów pod uwagę.
Który ze, a wracając jeszcze do uprawnień prezydenckich, pan powiedział, że o, będzie ogłaszał referenda.
Tak.
Ale wie pan, że żeby ogłosić referendum, musi pan mieć zgodę opinii Senatu.
Oczywiście, że wiem.
Większość, a większość, a no właśnie, a większość w Senacie ma, obecna większość Trudno mi sobie wyobrazić, żeby oni się zgodzili na pańskie pomysły.
Zgodnie z artykułem sto dwudziestym piątym Konstytucji. A wie pan, jak zostałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej? Wielu dziennikarzy, pana kolegów, nie wiem, czy pan redaktor sam, mówiło, Nawrocki nie może zostać prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, bo partia, która go wystawia, w Senacie ma mniejszość i nigdy Senat nie zaakceptuje Karola Nawrockiego.
Wiem.
A jednak przyzwoitość często wygrywa także w polityce.
Wyłamał się wtedy senator Mężydło.
Między innymi, ale także senatorowie Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Senatora Mężydło chyba już nie ma w Senacie.
No to widzi pan, pokazuje te...
Są senatorowie P S L u. Liczy pan na to, że dogada się pan z P S L-em?
Widzi pan, jak działa to machina. Poparł Nawrockiego i nie ma go w, w Senacie, więc to pokazuje jeszcze raz, kim jest Donald Tusk.
Ale co myśli pan, że Mężydło wyleciał z Senatu dlatego, że pana poparł?
Nie wiem, no... Nie wiem, ale pan redaktor mówi na moją odpowiedź, że poparł mnie senator Mężydło, ale nie ma już go w Senacie. Powiem tylko, że senatorowie P S L u także zagłosowali na mnie, gdy zostawałem prezesem Instytutu Pamięci Narodowej i posłowie Konfederacji w polskim Sejmie. Mówię to po to, aby powiedzieć, że w wielu rzeczach, które są ważne dla Polaków, a taką rzeczą jest z całą pewnością Zielony Ład, pomimo frakcji politycznych zdarza się, za rzadko w moim uznaniu, ale zdarza się, że przyzwoitość i dobro Polek i Polaków zwycięża z dyscypliną polityczną, partyjną.
Który ze współ... Komentarz Sławomira Mentzena. E, cytat dokładny. Nawrocki u Rymanowskiego przyznał, że nie zapłacił za mieszkanie Jerzemu Rzet i oszukał notariusza, twierdząc, że już mu za nie zapłacił, bo w akcie notarialnym umowy wstępnej jest oświadczenie, że zapłacił już całość, czyli sto dwadzieścia tysięcy złotych. Twierdzi, że późniejsze przelewy za rachunki są spłatą tego mieszkania, a wcześniej mówił, że płacił rachunki w ramach pomocy. Przejął mieszkanie pana Jerzego Żywickiego, nie płacąc za nie z wykrzyknikiem. Wykorzystał starszą i schorowaną, będącą w trudnej sytuacji osobę do przejęcia jego mieszkania. Nie kupił go za sto dwadzieścia tysięcy. Nie ma dowodów, że za mieszkanie kiedykolwiek zapłacił.
No to głęboko mija się z prawdą pan Sławomir Męcen, bo mówiłem coś zupełnie innego. No, przekazanie stu dwudziestu to jest, po, powtórzę opinię prawników z tamtego czasu i z tego czasu, w trosce o życie i zdrowie Jerzego Żywickiego. Nie mogłem mu wprost przekazać całych stu dwudziestu tysięcy złotych, ale tą sumę spłaciłem, o czym mówiłem u pana redaktora w programie. Trwało to oczywiście kilka lat, ale ta suma została spłacona.
Tutaj pan Męcen powołuje się na fragment aktu notarialnego. Karol, Tadeusz i Marta Sandra, małżonkowie Nawroccy, oświadczają, że zapłacili oni na rzecz Jerzego Żywickiego całą cenę sprzedaży w kwocie, co Jerzy Żywicki potwierdza.
Co Jerzy Żywicki potwierdza. Tak, a na rynku Na rynku, wolnym rynku są takie możliwości i to potwierdzali, wrócę do tego po raz trzeci, prawnicy wówczas i dzisiaj, że już wypłata tych należności jest pomiędzy dwoma partnerami, więc tutaj pan Sławomir Męcen głęboko się myli.
Tak.
Cała suma została spłacona w takich ratach, które ustaliliśmy z Jerzym Żywickim i przed i po całej, całej akcji.
Że cała ta historia z ostatnich dni po publikacji Onetu, czyli sprawa mieszkania Jerzego Rzet, może sprawić, mam wrażenie, że Sławomir Męcen poczuł już krew, że dojdzie do mijanki i to on wejdzie do drugiej tury, a nie pan?
No już o tej mijance było, panie redaktorze, wiele i w lutym, i w marcu, i e, jakieś tam sondaże wychodziły, że doszło do tej mijanki. Ja panu redaktorowi powiem, że po prostu wykonuję swoje zadania najlepiej jak umiem. Nie śledzę codziennie sondaży, nie żyję nimi, nie komentowałem ich ani gdy spadałem w sondażach, ani gdy mocno w nich rosłem i doganiałem Rafała Trzaskowskiego. Z taką sytuacją mamy do czynienia teraz. Ja skupiam się na swojej ciężkiej pracy i przekonaniu, że robię dobrze i że zrobię dobrze jako prezydent Polski.
Gdyby dzisiaj miał pan możliwość paru słów przekazania panu Jerzemu, to co by panu powiedział dzisiaj?
Przede wszystkim powiedział, że jeśli nas ogląda, żeby koniecznie się ze mną skontaktował, bo ja ciągle jestem i mam wrażenie, że ktoś nie pozwala mu się skontaktować ze mną, a ja ciągle jestem i lojalnie, tak jak się umawialiśmy, realizuję to, na co się umówiliśmy, mimo że zgodnie z prawem nie muszę, jestem gotowy mu pomóc, tak jak pomagam od dwa tysiące jedenastego czy dziesiątego, dziewiątego roku.
A może pan powinien pojechać do tego D P S-u?
No myślę, że jak wszystko, panie redaktorze, się skończy, to z całą pewnością wrócimy do tej praktyki, którą mieliśmy przez lata.
I jeszcze jeden komentarz Donalda Tuska na koniec naszej rozmowy. Mateusz, Karol, Jarosław, Joachim, oni wszyscy w mieszkaniówce powinni robić. Działki, mieszkania, wieżowce, remonty. Wszystko tanio lub za darmo. Lepszych nie znajdziecie.
No myślę, że pan premier powinien się zająć tymi swoimi posłami na, na czele z panem posłem Kropiwnickim, którzy naprawdę są e, posiadaczami wielu mieszkań, e, ale też powinien przyjrzeć się patodeweloperce, która e, no, jest coraz bardziej agresywna na terenach miast, jakimi zarządzają podwładni Donalda Tuska, więc kolejny śmieszny, niepoważny komentarz premiera polskiego rządu.
I ostatnie pytanie. Inter czy Barcelona?
A to trudny wybór, bo nie kibicuję ani Interowi, ani Barcelonie.
Ale dzisiaj wielki rewanż w półfinale Ligi Mistrzów.
Tak, tak. No mimo wszystko chyba będę ściskał kciuki za Inter.
Za Inter, czyli za Zielińskiego i Zalewskiego, a nie za Lewandowskiego i Szczęsnego.
No, możemy z tego wykręcić kolejną aferę, panie redaktorze, ale będę kibicował Interowi.
A dlaczego pan nie lubi Barcelony?
Te, nie, ja kibicuję oczywiście Robertowi Lewandowskiemu, bo to jest nasz reprezentant w wielkim klubie e, europejskim, ale jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o Barcelonę, mimo że wielu moich kolegów kibicuje Barcelonie, to mi bliżej zawsze było do Realu Madryt.
Zobaczymy, jaki będzie wynik. Real już odpadł.
O niestety.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Karol Nawrocki.
A poza tym to Lechia Gdańsk, panie redaktorze.
A jak stoi Lechia Gdańsk?
No, utrzymała się.
Utrzymała się.
Tak.
Karol Nawrocki.